No na pewno jeżeli tutaj kupujemy mieszkanie od dewelopera, to będziemy zwracali uwagę na takie czynniki jak cena. W tej chwili tych mieszkań jest bardzo dużo, więc na pewno będziemy też próbowali negocjować te ceny z deweloperem lub negocjować jakieś gratisy. Na pewno tutaj bardziej zwracamy uwagę na rozkład i tak naprawdę wiemy, że jest to mieszkanie, które musimy wykończyć i zaaranżować pod siebie. Ale myślę też, że bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na opinię dewelopera, dowiedzenie się, co wybudował wcześniej, czy wywiązywał się z terminów, czy jakość była odpowiednia. No to jest też, myślę, bardzo ważne przy zakupie mieszkania od dewelopera, żeby faktycznie związać się z deweloperem, który ma dobrą opinię na rynku. Natomiast kupując mieszkanie z rynku wtórnego, jest to kwestia też indywidualna. Jeżeli ktoś potrzebuje na szybko się wprowadzić, on będzie zwracał uwagę na to, czy jest to mieszkanie, w którym można zamieszkać bez jakichś większych remontów. Ale można też poszukać oferty, która jest promocyjna cenowo i po prostu poświęcić chwilę czasu na, na remont. Wiadomo też, że oferty deweloperów, no to podobna sytuacja jak z domami, na pewno nie, na pewno nie w centrum, także jeżeli ktoś chce mieć jakąś super fajną lokalizację, to jest skazany tutaj troszeczkę na rynek pierwotny. Pytanie, czy chcemy kupić też mieszkanie na inwestycje, czy mieszkanie dla siebie. Jeżeli na inwestycje, to na pewno pierwszym takim podstawową rzeczą będzie lokalizacja. Jeżeli chodzi o mieszkanie dla siebie, no to myślę, że jest kwestią cena plus to, na ile nam odpowiada to, co w tym mieszkaniu jest, ile ewentualnie musimy włożyć w remont takiego mieszkania, żeby dopasować je do naszego, naszych